Kurwa, wrzeszczałem jak dzik w żołędzie. Chuj z AI mym głosem.
Ci, co karmią się twą krzywdą, umierają sami. Cytuję słowa Radka Trzy Style, Świr Paleta. Ci, co karmią się twą krzywdą, umierają sami. Słowa, które mam w bio. Kiedy je usłyszałem, stąd też to jebie do pieca.
Słyszałem to raz i od tamtej chwili mam w sercu dynamit. Na początku mają tłumy, na końcu zostają z ranami. Chcieli grać w Boga, a nie potrafili być nawet ludźmi normalnymi. Mówili kocham, patrząc jak się jebiesz psychicznie. Twoje łzy to był dla nich seans, popcorn i cisza po cichcem. Rozjebali ci duszę, śmiejąc się jak hieny, a teraz pierdolą o empatii, nie mają w oczach tylko cienie. Dajesz serce, dostajesz plwocinę, dajesz zaufanie, dostajesz nóż w kręgosłup z zimną kpiną. Oni by cię sprzedali za lajka, za chwilę, za głupi moment. A ty miałeś w sobie światło, którego nigdy nie będą mieli w sobie. Zżerają cię jak pasożyty, ale nie widzą, że zdychają. Bo człowiek bez sumienia to tylko worek kości, to nie egzystencja, to kara. Wracają jak psy z podkulonym ogonem, bo karma jebie mocniej niż każdy wers, który właśnie wypowiem. Płakałem po nocach, byłem do ściany, a oni mówili, że przesadzam, że to tylko dramat, nie stan. Gówno wiecie o tym, co to znaczy mieć serce jak rozjebane szkło. Każdy dotyk boli, a jedyne co zostaje to milczenie. I to pieprzone coś poszło nie tak. Nie jestem jak włącznik, nie mam przycisku wyłącz, więc każda zdrada, każdy fałsz zostaje pod skórą jak gwoźdź, jak więź. Dziś stoję nie dla was, nie przez was, tylko mimo was. I jak milczę, to nie dlatego, że przegrałem, po prostu szkoda mi gardła na wasz świat. Zamienili lojalność na chwilowy błysk, ciepło na zimne spojrzenia, słowa na jebany zysk. Dziś mają zdjęcia, których nie mogą już dotknąć, a ja mam spokój, bo przestali mieć jakikolwiek dostęp do moich myśli, do moich snów, do moich okien. Nie muszę krzyczeć, wystarczy, że milczę, a im sumienie wrzeszczy. Nie daję spać, kurwa gryzie, nie chcę waszej zemsty. Ona i tak przyszła sama, w postaci waszego pustego życia, waszego odbicia w lustrze z raną. Bo to, co rozjebaliście, przetrwało bez was, a wy wygnani z własnych serc, znikacie jak kurz w brudnych wersach. Mówiliście, że jestem zbyt wrażliwy, że zbyt czuję, że zbyt miękki. To teraz patrzcie, jak ten miękki typ kurwa łamie was w jednym dźwięku, w jednej sekcji. Bo ci, co karmią się twą krzywdą, umierają sami, zostają z echem, z demonami, ze ścianami. A ja jestem wolny, bo przeżyłem to wszystko. A wy już nie żyjecie, tylko jeszcze o tym nie wiecie.